Hej, Jerry, znowu próbujesz pobić rekord prędkości? Hej, Edna. To mi wygląda na ciężkie wykopki. Czy to jakaś specjalna okazja? Ach, widzę. A zatem nie traćmy czasu. O, o, coś chyba tutaj nie gra. Jerry, Edna na górze kopie dziurę, co powoduje, że sufit tunelu zaczyna się sypać. Edna, przestań kopać! Tunel pod tobą się zawala, a jest tam Jerry. O nie, on jest uwięziony! Karl, Jerry ma potężne kłopoty.
Super Truck!
Tunel jest zablokowany. Superciężarówką musisz się transformować w jakiś pojazd.
Maha. Hmm.
Jerry, superciężarówka już tu jest. Też to słyszysz? O nie, teraz pękła rura z wodą. Superciężarówką musisz się pospieszyć z ratunkiem.
Valinda.
Gazu! Chłopaki, szybko w nogi! Co się dzieje? Tylko ostrożnie.
Oh, oh, Maneme, Renato, Sumo.
O nie, ta fala was dogania! Super ciężarówko, będziesz musiał wykorzystać jeden ze swoich gadżetów. Laser zamrażający? Niesamowite! Doskonale, superciężarówko, udało ci się zamrozić tą falę. O proszę, teraz możecie nawet ślizgać się po lodzie. Do zobaczenia! Kerry, a dokąd się tak spieszysz? Jesteś już spóźniona z dostawą? Kerry, też to słyszałaś? To mi brzmi, jakby Bobby miał kłopoty. Co się dzieje, Bobby? Bobby, czy to rekiny? Pewnie przypłynęły za tobą z morza. Kerry, Bobby cię nie słyszy. Uważaj, bo spadniesz! Kerry! Karl, Kerry i Bobby są w wielkich kłopotach. Kerry spadła z mostu i wylądowała na lilii wodnej. W rzece są rekiny, które chcą ją pożreć. Karl, pomóż im!
Spójrz, Karl, tam jest Kari. O nie, jak tylko otworzy się ten most, rekiny zaczną za nią płynąć. Karl, musisz się natychmiast transformować.
Hey, homo, mo.
Hej, Kerry, zobacz, kto tu jest! Prawie zapomnieliśmy o tych rekinach. Uważajcie! Bobby, superciężarówka chce, żebyś zaciągnął Kari do brzegu.
Uh-huh.
Kerry, mocno się trzymaj!
Aha. Hmm. Ha ha. Oh. Mm-hmm. Oh. Aha. Oh. Wow. Sumo. Huh?
Bobby, gazu! Rekiny cię doganiają! Superciężarówko, musisz coś zrobić!
Uh. Hey. Huh, Renato.
To świetny pomysł! Przecież masz tyle gadżetów do wykorzystania! Co wybierzesz tym razem?
Ha ha. Sumo. Hmm. Mm-hmm.
Pospiesz się!
Mm-hmm.
Wow, superciężarówko, to naprawdę działa!
Mm-hmm.
Te mikrofale odstraszyły rekiny!
Hmm.
To niesamowite! Rekiny popłynęły, gdzie pieprz rośnie. <laughs> Haha, świetna robota!
Hmm.
Dziękujemy za pomoc, superciężarówko.
Hmm.
Masz rację, Bobby. Powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo naszego kanału.
Ha. Kappa.
Dobry pomysł, superciężarówko. Wykorzystajmy siatkę.
Mm-hmm. Et bientôt.
Haha, dobrej zabawy, moi przyjaciele. Hej, Jerry, chcesz pobić rekord szybkości? Ben, nie martw się, że nie jesteś taki szybki. Potrafisz robić wiele innych rzeczy. Chcesz jeszcze raz się ścigać? Ben, gdzie byłeś? Wziąłeś zbiornik energii z ratusza? Ale to może być niebezpieczne. Co? Nie możesz zwolnić? O nie!
Huh?
Karl, mamy problem.
Kappa.
Ben nie może się zatrzymać, bo użył zbiornika energii z ratusza.
Et bientôt. Balinda. Wo.
Musisz mu jakoś pomóc.
Hey hey. Huh. Hmm. Huh. Huh. Hmm. Huh. Huh. Kappa.
Superciężarówko, Ben jedzie zbyt szybko.
Hmm. Huh.
Może masz jakąś transformację, która pomoże ci go dogonić?
Uh. Hmm? Hey hey.
Hmm. Oh.
Wow, tylko ostrożnie, superciężarówko! Superciężarówko, musisz go natychmiast zatrzymać. On się zbliża do podnoszącego się mostu. Ben, uważaj, most jeszcze się nie zamknął.
Hmm.
Superciężarówko, chyba będziesz musiał wykorzystać jeden ze swoich gadżetów.
Maneme. Renato.
Mechaniczne ramię? Genialne! Ben, nie panikuj, to tylko superciężarówka, która powstrzymuje cię przed wjechaniem na ten otwarty most. Uff, całe szczęście, że ten most zdołał się zamknąć. Superciężarówko, mam nadzieję, że masz plan B. Uważaj! Wow!
Michumo. Kappa.
Wow, ale trafiłeś! Ben, jesteś już bezpieczny.
Morati Kappa.
Dziękujemy, superciężarówko. Uratowałeś nasze miasto.
Kappa. Maneme.
Do zobaczenia, przyjaciele.
Renato.
Edna, szybko zdejmij słuchawki. Przed tobą pali się ogień. O nie, ogień się rozprzestrzenia. Potrzebuję szybko pomocy.
Kappa. Hey, hey, hey.
Karl, w parku wybuchł pożar. Nasze miasto potrzebuje super ciężarówki.
Oh no.
Pewnie Edna, jak kopała, przecięła rurę z gazem.
Homo.
Super ciężarówko, w co się przetransformujesz, żeby ugasić te pożary?
Mhm. Maneme, Renato. Mhm.
Super wóz strażacki? Ależ oczywiście!
Hmm. Uh-huh. Huh? Bada boo. Huh? Ho. Michumo. Balinga.
Dobra robota, ale wciąż mamy jeszcze sporo do ugaszenia.
Huh. Mm-hmm. Hmm. Ho.
Super ciężarówko po lewej!
Hmm.
A teraz po prawej!
Ya. Mo. Renato. Huh. Mm-hmm. Hmm. Huh. What?
Edna, superciężarówka jest tu, żeby pomóc.
Aha. Huh?
Ten pożar rozprzestrzenił się po całym parku.
Mo. Oh. Huh? Um. Um. Oh. Huh? Maneme, Renato. Michumo. Hmm. Ha ha. Bada boo.
Chcesz użyć jednego ze swoich gadżetów?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wow, już nie mogę się doczekać, co tym razem wybierzesz.
Ha. Bada boo.
Armatka wodna? Fantastycznie! Wow, jak ona szybko gasi te pożary! Działa perfekcyjnie! O nie, super ciężarówko! W tym budynku jest coś wysoce łatwopalnego!
Oh.
Uch, ale mało brakowało! Wow! Niezły trik, Marley! Ha, też się zgadzam. Wystarczy tych pożarów na dzisiaj.
Maleme, Renato.
Co? Chcesz, żeby Marley przeskoczył przez ciebie?
Aha.
Okej, zobaczymy, czy mu się w ogóle uda.
Aha.
Hej, Frank, a dokąd się tak spieszysz?
No. Matikasamo no vidi.
Ach, widzę. Kari upiekła nowe ciasto i chcecie je spróbować.
Aha, kida.
Hej, uwaga!
Oh. Oh.
Wszystko w porządku, Frank? Lepiej zawiadomię super ciężarówkę.
No, no, no. No, no, no.
Karl, tu jesteś. Frank miał mały incydent. Przewrócił się na bok pośrodku ulicy. Musisz pomóc mu się podnieść. Kari upiekła nowe ciasto i teraz wszyscy chcą tam pojechać i je spróbować. Frankowi ktoś zajechał drogę, a ten się przewrócił. Super ciężarówką musisz się transformować. Sprężynowa ciężarówka? Ale klawo!
Znajdźmy teraz Franka.
Mhm.
Wow, nie wiedziałem, że potrafisz tak skakać.
Mhm.
No, no, superciężarówko, lubisz się popisywać. Ale pamiętaj, mamy tutaj ważną misję.
Aha. Huh.
Tam jest.
Huh? Ha. He he he.
Frank, nic się nie martw, superciężarówka już tu jest.
Huh. Mhm.
Co myślisz, superciężarówko?
Oh. Maleme, Renato.
Aha, chcesz postawić Franka z powrotem na koła, używając swoich super sprężyn?
Mhm.
Okej, spróbujmy. Frank, zaraz postawimy cię na koła.
Oh. Huh.
O, o nie!
Huh.
Spokojnie, Frank, zaraz coś wymyślimy.
Huh. Uh-huh.
Ha? Czyżbyś miał jakiś pomysł?
Maleme, Renato.
Oczywiście, przecież możesz użyć swojego gadżetu. Gigantyczny magnes? Ale super!
Aha.
Magnes jest zimny, Frank? Frank, jesteś gotowy? Tylko nie bój się. Trzy, dwa, jeden... Ha? Jeszcze nie? Spróbujesz jeszcze raz? Trzy, dwa, jeden! To chyba działa! Nie, tylko nie to! O, ale ulga! Mam nadzieję, że u Kerry zostało trochę tego ciasta. Hej, Kerry, widziałaś już sprężynujący pojazd? Czy masz jeszcze trochę ciasta dla naszych dwóch bohaterów? Wow, Kerry, to wygląda przesmacznie! Jestem pewien, że będzie wam smakować, moi przyjaciele. Do zobaczenia!